Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Just Lozoi.
Na wstępie bardzo ważna wiadomość. Trzeba przytulić każdego trzecioklasistę, gdyż niedługo ich nie będzie.
Ostatnio w naszej szkole odbył się turniej tenisa stołowego. Nie mam pojęcia, na czym to polega, ale to wygrałem. Drugie miejsce zajął Łukasz Jezierski, a trzecie Patryk Tarczyński.
Ale odbył się też damski turniej ping-ponga. Pierwsze miejsce zajęła Magda Grzybowska, drugie miejsce zajęła Julita Mizgier, natomiast trzecie miejsce zajęła Klaudia Wieleba.
Jeżeli nie świętowaliście Dnia Świętego, czyli Dnia Wagorowicza, to zapewne byliście w szkole. A w szkole odbywał się Dzień Pasji i Talentów.
Cieszymy się, że wytrwaliście do końca. Zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału i klikania łapek w górę. Na razie!